Bo teraz już
Плине кача по тисині. А в чужім краю.
Raz, dwa, raz. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Przeciwko inwazji rosyjskiej, a także w obronie Ukrainy. Dlatego też w dniu dzisiejszym wysłuchamy w skupieniu dwa hymny. Hymn Narodowy Polski oraz hymn Ukrainy. Solidarność walczy o godność ludzi pracy. I tak jest na co dzień. Ale Polska to nie wyspa, to nie zielona wyspa. Polska jest krajem, który ma sąsiadów. I każdy Polak, jeżeli sąsiadowi dzieje się krzywda, przychodzi mu z pomocą. Tak jest również w przypadku naszych sąsiadów z Ukrainy.
Szczęść Boże Polsce, szczęść Boże Ukrainie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam członków Solidarności. Witam naród ukraiński. Witam wszystkich tych, którym jest na sercu dobro wolnej i demokratycznej Ukrainy. Solidarność to nie tylko związek zawodowy, ale to solidarność międzyludzka i solidarność międzynarodowa. Dlatego dzisiaj jesteśmy z wami, Ukraino.
W 1980 roku to Związek Zawodowy Solidarność rozpoczął demontaż bloku komunistycznego. I to, że Ukraina stała się osobnym państwem, jest wielką zasługą właśnie Związku Zawodowego Solidarność. A dzisiaj na naszych oczach widzimy, że prezydent Putin ponownie chce budować swój blok. Nie wiem, czy komunistyczny, dyktatorski, to już jest obojętnie. Ale widzimy, że idzie to w złym kierunku. Dlatego Związek Zawodowy Solidarność musi być tutaj przed tą ambasadą, ambasadą Federacji Rosyjskiej, aby głośno powiedzieć nie. Nie zgadzamy się na to, nie zgadzamy się na powrót do zimnej wojny, nie zgadzamy się na powrót do budowania bloku komunistycznego, do budowania idei, która dawno została zakopana pod ziemię. Dlatego dzisiaj jest tutaj Solidarność. I my jako Polacy i wszyscy, którzy mieszkają i żyją w Europie, w świecie, chcą żyć w spokoju. Ukraina bez Putina! Ukraina bez Putina!
Kijów, Warszawa! Wspólna sprawa! Kijów, Warszawa! Wspólna sprawa! Terytoria. Dzisiaj na Mołdawii postawiono wojska w stan gotowości. To się tak nie skończy, jeżeli wszyscy nie będziemy twardzi. To jest kopia tej, którą w 20 roku Józef Piłsudski, wojska Józefa Piłsudskiego razem z wojskami Petlury rozniosły bolszewików i pogoniły spod Warszawy. Wtedy powstała niepodległa Polska. Niestety nie udało się stworzyć niepodległej Ukrainy. Był to duży błąd, niewybaczalny, który doprowadził zresztą do wybuchu II wojny światowej.
A teraz wiceszef samoobrony Majdanu Andrzej Gabrow.
Cieszę się bardzo, że mamy taką okazję dzisiaj być razem z wami. Cieszę się z tego, że tak mocno zawsze od samego początku naszej tej rewolucji odczuwaliśmy waszą pomoc. Przekazuję podziękowanie i przekazuję flagę, gdzie podpisy wszystkich sotników samoobrony.
Ci wszyscy ludzie.
Ukraina!
Ukraina bardzo jest wdzięczna każdemu Polakowi, każdemu. Też chcę podziękować Stowarzyszenie Pokolenie. Cały czas byli z nami razem, cały czas przyjeżdżali, cały czas nas wspierali. Również chcę podziękować wszystkim dziennikarzom polskim, którzy nie bali się, że tam strzelali, nie bali się tych okupantów, nie bali się tego chorego Janukowicza, ale jednak cały czas byli z nami. Serdeczny Bóg zapłać za to.
Bardzo proszę, głos teraz zabierze Samer Masri.
Dzień dobry wszystkim. My rozumiemy jak nikt inny to, co się dzieje na Ukrainie. To Rosjanie, rosyjscy eksperci uczą reżim w Syrii, jak używać broni chemicznej, żeby zabijać ludzi, jak pacyfikować pokojowe demonstracje. To Rosja jest autorem planu, żeby wprowadzić do Syrii Al-Kaidę, żeby działali na terytorium Syrii ekstremiści, żeby Zachód się wystraszył i społeczność międzynarodowa, żeby nie pomagała Syrii. I to Rosja jest wspólnikiem w tych zbrodniach, zbrodniach wojennych, które na co dzień są dokonywane w Syrii. Dlatego my wspieramy to, co się dzieje na Ukrainie, bo widzimy pewną ciągłość. To, co się działo w Gruzji, to, co się działo w Czeczenii. Wszystkie te tragedie to są autorstwa Rosji i ich polityki takiej imperialistycznej, dlatego że tacy ludzie jak Putin tam rządzą. Powiedzieć stop, dosyć takiej polityce.
Kochani, przed momentem
Putin napadł na maleńką Czeczenię. Świat milczał. Wyrażał tylko 158 różnych zaniepokojeń. Różnych zaniepokojeń. I my w tej chwili też słyszymy każdego dnia, że a to jeden premier wyraził zaniepokojenie, a to drugi się troska o to, co się dzieje na Ukrainie. Drodzy rodacy, my musimy być gotowi do poświęceń. Wolności nie można obronić tylko gadaniem, bo wolności nie można obronić tylko i wyłącznie deklaracjami albo My musimy być gotowi.
A więc serdecznie dziękuję w imieniu wszystkich studentów Opolszczyzny ukraińskich, ale również wszystkich studentów ukraińskich, którzy studiują w Polsce, za tak liczne przybycie, za to, że od samego początku tej rewolucji wspieraliście nas nie tylko moralnie, ale też pomagając, wysyłając pomoc humanitarną. Ukraina bez Putina! Ukraina bez Putina!
W imieniu wszystkiego narodu Ukrainy za wsparcie Polakom. Dziękujemy!
Jesteśmy z Białorusi, przyjechali dzisiaj do Warszawy, żeby pokazać swoją solidarność Ukraińcom. I chcemy powiedzieć, że to jest prawdziwa inspiracja dla nas, dla całego narodu Białorusi.
Środki opatrunkowe, anatoksyna i inne niezbędne, potrzebne rzeczy.
Kiedyś się zapytałem, no dobrze, kto za nim stoi? To ona powiedziała, no jak to kto? Moskali! Wydała odezwę do narodów Europy Środkowo-Wschodniej.
Wielkie uznanie dla Was i podziw za odwagę, za rozwagę do zjazdu Solidarności, do narodów przed wojną było. I się stawał człowiekiem serdecznym, dobrym, pomagał, którzy są dzisiaj tutaj. Do rozwagi, do wspierania wszystkich tych. Kiedy giną ludzie, kiedy dzieje się to, co się stało na Ukrainie, nie można z tym.
Zdjęcia tych ludzi, z którymi szedłem razem w marszu, martwych na podłodze, w budynku związków zawodowych, w tym budynku, w którym 2 dni wcześniej spałem. I przyjechałem trzeci raz na Majdan. Zobaczyłem Majdan w żałobie. I to jest wielka nadzieja na to, że Ukraińcy po tym, jak tak daleko byli za nami, jeżeli chodzi o kwestię demokracji, że
Po to, aby wykazać solidarność z narodem ukraińskim. Ktoś już powiedział słowa takie: jaka jest różnica między Putinem a urzędnikami z Unii Europejskiej. Dlatego
Kopalnia węgla Bobrek.
Pokoju i szczęśliwie wrócili do domu. Rozwiązuję dzisiejszą manifestację, dzisiejsze święto. Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego.
Przed nami gdzieś Moskal czai się, za nami został król i strach. Nikt nie wie dziś, co niesie nowy dzień.